W Polsce mamy ubezpieczonych 16 milionów osób, którzy płacą składki. I te osoby mają prawo do zwolnień lekarskich. Około 200 tysięcy lekarzy, którzy ma prawo wystawiania zwolnień, wystawia rocznie za 2024 rok 27 milionów 400 tysięcy zwolnień na łączną liczbę dni 290 milionów dni zasiłkowych. Oczywiście to nie jest dużo, bo średnio jeden chory to zwolnienie trwa 11 dni. Ale jest to oczywiście spory uszczerbek dla pracodawców. Pamiętajmy, że w tym czasie ta osoba, która jest na zwolnieniu, jeśli nie są to choroby zakaźne, on dostaje 80% wynagrodzenia przez pierwsze 14 dni, jeśli jest powyżej 50 lat, a kolejne 33 dni, jeśli jest poniżej 50 lat. Ci starsi mają taką większą ochronę. To oczywiście są spore wydatki budżetu, które ZUS rozlicza, ale też ponoszą te koszty głównie pracodawcy. ZUS ma specjalny portal statystyczny zusportal.pl i tam te wszystkie dane są, bo bardzo mamy dużo danych dotyczących właśnie zachorowalności i nieobecności, typów tych zachorowań, na co najwięcej wydajemy i to jest bardzo ważna dana. Współpracujemy z różnymi uczelniami, z Polskim Stowarzyszeniem Ubezpieczeń Społecznych, z różnymi podmiotami, żeby łączyć te dane i oczywiście jesteśmy otwarci na te dane statystyczne niestety, bo myślę, że kiedyś powstanie zintegrowana platforma analityczna, która pozwoli łączyć te dane dla badań naukowych, bo są przecież dane ZUS-u, NFZ-u, różnych innych instytucji, które mogą być połączone i dać bardzo dobrą możliwość podejmowania decyzji w oparciu o fakty, a nie o przypuszczenia.